Działania miasta Białystok na rzecz osób niepełnosprawnych odbywają się w wielu dziedzinach życia. Ulgi w komunikacji zbiorowej, ulgi w komunikacji miejskiej w Białymstoku i przejazdy bezpłatne są również przewidziane dla osób niepełnosprawnych i tak mogą z niego korzystać, z tego prawa dzieci i młodzież do ukończenia 24 roku życia o każdym stopniu niepełnosprawności. Wszystkie niepełnosprawne dzieci mogą korzystać z bezpłatnych przejazdów do placówek szkolnych, do placówek rehabilitacyjnych. Oczywiście musi to odbywać się na podstawie odpowiedniego orzeczenia i zaświadczenia, w którym jest mowa o trasie przejazdu. Wyłączone z tych przejazdów bezpłatnych są weekendy, dni wolne. Dzieci, które ukończą 16 rok życia i mają niepełnosprawność o stopniu znacznym, jeżdżą już zawsze bezpłatnie. Oprócz dzieci bezpłatnie mogą jeździć również osoby o znacznym stopniu niepełnosprawności razem z opiekunem. Opiekun również jedzie bezpłatnie na podstawie dokumentu stwierdzającego stopień niepełnosprawności z dowodem osobistym lub odkąd weszła elektroniczna Białostocka Karta Miejska, jeśli ktoś posiada taką kartę, ta ulga jest zapisana w tej karcie i wtedy jedzie na podstawie tej karty osoba niepełnosprawna i opiekun. Również osoby niewidome, to jest takie oznaczenie 04-O, również te osoby jadą z opiekunem bezpłatnie. Natomiast osoby o umiarkowanym i lekkim stopniu niepełnosprawności jeżdżą na 50% uldze. Istnieje możliwość transportu mikrobusami. To również w Zarządzie Białostockiej Komunikacji Miejskiej jest referat, który zajmuje się przewozem osób niepełnosprawnych. Usługa tak zwana od drzwi do drzwi. Można składać zamówienia telefonicznie, pisemnie, drogą mailową i te usługi są w dni powszechne od godziny 6 do 22, natomiast w dni świąteczne, soboty według potrzeb. Tutaj obowiązuje taryfa, która oczywiście jest dostępna do zajrzenia, sprawdzenia na stronie Białostockiej Komunikacji Miejskiej.
Również w Departamencie Spraw Społecznych wydawane są karty parkingowe dla osób niepełnosprawnych. Karta parkingowa jest wydawana na podstawie orzeczenia. Należy parkować na kopercie z kartą ustawioną za szybą samochodu, tak żeby to było widoczne.
Osoby niepełnosprawne mogą również skorzystać z ulg przysługujących w komunikacji PKP i PKS zgodnie z regulaminami obowiązującymi u poszczególnych przewoźników.
Również instytucje kultury dbają o to, aby osoby niepełnosprawne mogły korzystać z proponowanych przez nie działań, imprez. I tak na przykład Białostocki Ośrodek Kultury udostępnia wystawy, ma pulę tańszych biletów dla osób niepełnosprawnych, dba o to, aby te osoby mogły uczestniczyć w życiu kulturalnym. Białostocki Teatr Lalek także dla osób indywidualnych i dla grup ma bilety ulgowe. Centrum imienia Ludwika Zamenhofa proponuje bezpłatnie, tak jak wszystkim nam odwiedzającym, również osobom niepełnosprawnym, dostępność do wystaw, do promocji, do dyskusji, odczytów. Tutaj możemy zawsze przyjść bezpłatnie i wziąć udział w życiu kulturalnym miasta. Wśród instytucji kultury również Dom Kultury Śródmieście, Galeria Arsenał, Galeria imienia Sleńdzińskich. Wszystkie te instytucje kultury dbają o to, aby osoby niepełnosprawne miały dostęp do proponowanych zajęć, wystaw. Muzeum Wojska również dla osób niepełnosprawnych i opiekunów ma bilety ulgowe. Jeśli chodzi o sport, to także są ulgi dla osób niepełnosprawnych.
Samorząd województwa podlaskiego prowadzi 8 instytucji kultury, z czego połowa, 4 z nich są dostosowane i technicznie, i organizacyjnie do zaspokajania potrzeb czy przyjmowania w swoich gmachach osoby niepełnosprawne. Instytucją kultury, która jest jakby teraz wiodącą i znaną nie tylko w województwie, ale i dalej, jest Opera i Filharmonia Podlaska. Ona w swoim regulaminie już znajduje zapisy dotyczące ulg, z jakich mogą korzystać osoby niepełnosprawne.
Wykupują one bilety w takich cenach, jak są sprzedawane one ulgowo. W zależności tak, no cena jest uzależniona indywidualnie od koncertu czy od danego wydarzenia artystycznego i dotyczy to wszystkich wydarzeń, które organizuje opera z wyłączeniem impresariatu. Jest ona również przystosowana technicznie, to znaczy posiada windy, podjazdy dla osób niepełnosprawnych. Posiada również udogodnienia dla osób niedosłyszących, cały sprzęt do dyspozycji. Oczywiście trzeba to wcześniej zgłosić. Kolejne instytucje to Teatr Dramatyczny, który też reaguje jakby na potrzeby indywidualne, wcześniej zgłaszane przez uczestników tych wydarzeń. Również posiada windę, posiada podjazdy, system dla osób niedosłyszących. Kwestia biletów jest ustalana indywidualnie. Muzea mają jeden dzień w tygodniu bezpłatny, także tam również osoby niepełnosprawne mogą korzystać. Z muzeów Muzeum Ikon. Jest to, można powiedzieć, nowa placówka, niedawno utworzona i wybudowana. Ona posiada taki system też dostosowany dla osób niepełnosprawnych, winda, podjazdy. Książnica realizuje też szereg działań skierowanych czy dostępnych dla osób niepełnosprawnych. Większość filii jest dostosowanych do potrzeb osób niepełnosprawnych. Z pozostałych instytucji to trzeba byłoby jeszcze wymienić WOAK, który również większość imprez organizowanych przez tą instytucję jest dostępnych dla osób niepełnosprawnych. Spodki jak najbardziej czekają na takie osoby i mogą tam znaleźć ofertę również dla siebie. Na tym polu instytucje kultury wypadają dobrze.